Dziś w liturgii obchodzimy wspomnienie ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Jest to święto, które było bardziej przyjęte we wschodniej bizantyjskiej tradycji Kościoła, czyli teraz to bardziej widzimy w prawosławnej cerkwi. Tam jest to święto jako wwiedienie w chram, czyli wprowadzenie do świątyni Maryi jako dziecka gdzieś około 3 lat, że była wprowadzona do świątyni i oddana na wychowanie do świątyni. Nie ma co do tego pewności, nie ma jakichś źródeł konkretnych, to bardziej się opiera na apokryfach. Bardzo możliwe, że tak było, bardzo możliwe, że jest ta tradycja pielęgnowana przez wieki chrześcijaństwa, ale Kościół Zachodni, który także wprowadził to święto, bardziej skupił się na teologicznym wymiarze tego wydarzenia, czyli na tym, że Maryja ofiarowuje swoje życie Bogu, czyli podejmuje taką decyzję, że chce przynieść w ofierze swoje życie, ofiarować swoje życie Bogu ze wszystkimi tego konsekwencjami. Czyli Maryja jest gotowa pełnić wolę Bożą tak, jak Pan Bóg zechce, nawet cierpieć ze względu na Boga. I to zaprasza nas do tego, żebyśmy też ofiarowali nasze życie Bogu, ofiarowali Bogu, żeby nasze życie było takim, jak chce widzieć Pan Bóg, że chcemy spełniać wolę Pana Boga, chcemy żyć tak, jak tego życzy sobie Pan Bóg, chcemy być wiernymi Panu Bogu. I dziś, rozważając te dzisiejsze czytania z dnia, z wtorku 33 tygodnia zwykłego, także zwróćmy uwagę na ten wymiar ofiarowania swego życia, żebyśmy my w swoim sercu też podjęli taką decyzję jak Maryja. Ja chcę ofiarować, to jest moja dobrowolna decyzja. Ja chcę ofiarować swoje życie Bogu. W pierwszym czytaniu z drugiej Księgi Machabejskiej słyszymy o Eleazarze, starcu 90-letnim, który zmuszają go do tego, że tak jak król powiedział Antioch, trzeba jeść mięso, nie można być wiernym swoim tradycjom, a wiemy, że dla Żydów jedzenie mięsa było czymś niedopuszczalnym, było grzesznym, więc Eleazar nie zgadza się na coś takiego i czytamy, ci, którzy byli wyznaczeni do tej bezbożnej ofiarnej uczty ze względu na bardzo dawną znajomość z tym mężem, wzięli go na osobne miejsce i prosili, aby zjadł przyniesione przez nich i przygotowane mięso, które wolno mu jeść. Niech udaje tylko, że je to, co jest nakazane przez króla, mianowicie mięso z ofiar.
Tak postępując uniknie śmierci, a ze względu na dawną z nimi przyjaźń skorzysta z miłosierdzia. On jednak powziął szlachetne postanowienie, godne jego wieku, powagi jego starości, okrytych zasługą siwych włosów i postępowania doskonałego od dzieciństwa, przede wszystkim zaś świętego i od Boga pochodzącego prawodawstwa. Dał im jasną odpowiedź, mówiąc, aby go zaraz posłali do Hadesu. Udawanie bowiem nie przystoi naszemu wiekowi. Wielu młodych byłoby przekonanych, że Eleazar, który ma już 90 lat, przyjął pogańskie obyczaje. Oni to przez moje udawanie i to dla ocalenia maleńkiej resztki życia przeze mnie byliby wprowadzeni w błąd, ja zaś hańbą i wstydem okryłbym swoją starość. Bardzo ciekawe podejście, bardzo konkretny, zdecydowany człowiek, wierny Panu Bogu do końca. I to jest też w duchu ofiarowania Matki Bożej, ofiarowanie swojego życia Panu Bogu. Jestem wierny do końca, nigdy na żaden kompromis ze złym duchem, kompromis z jakimś grzechem, jakieś ustępstwa. Radykalnie, konkretnie i oddałem swoje życie Panu Bogu. Niech tak będzie do końca, nawet jeśli trzeba cierpieć, nawet jeśli trzeba oddać życie za wiarę. Piękny przykład, jak często idziemy gdzieś na jakieś kompromisy ze złym duchem. Czasem to poświęcenie życia Bogu to na przykład u kogoś małżeństwo, rodzina, ale gdzieś sobie pójdę na bok trochę, nikt o tym nie będzie wiedział, troszeczkę jakiegoś tam kompromisu. Kapłaństwo, życie konsekrowane, jesteśmy oddani Panu Bogu, ale gdzieś jeszcze może troszeczkę pójdziemy sobie w jakimś kierunku takim bardziej światowym, jakieś różne pokusy, no przecież tutaj nikt nie zobaczy, nikt nie będzie z tego miał żadnych pretensji do mnie. Czasami idziemy na jakieś ustępstwa i jako chrześcijanie gdzieś w kościele, jestem tutaj chrześcijaninem, modlę się i bardzo dobrze, a gdzieś pójdę na obiad do restauracji, już się boję zrobić znak krzyża, boję się przyznać, już troszeczkę się tak, no przecież trzeba jakoś żyć, no nie można tutaj jakoś wystawiać się na jakieś pośmiewisko. I czasem idziemy na jakieś ustępstwa. Nie, być radykalnym, być konkretnym. Eleazar nas pięknie tego uczy. To jest też ofiarowanie życia Panu Bogu, życia do końca. I wtedy, kiedy jest dobrze, i wtedy, kiedy trzeba cierpieć za Chrystusa, oddać życie, poświęcić swoje życie Bogu. I dzisiejsza Ewangelia. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to szemrali: do grzesznika przyszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. To jest też życie poświęcone Panu Bogu. Zacheusz. Bo przecież decyzja ostateczna oddaję. Oddaję biednym, oddaję tym, których skrzywdziłem, czyli ofiarowanie swojego życia Panu Bogu przez tych ludzi, czyli zmiana decyzji, jakieś nawrócenie, czyli poświęcenie swojego życia Panu Bogu. Chcę żyć tak, jak chce tego Pan Bóg. Choć na początku wydaje się, jest grzesznik, jest celnik, człowiek nieuczciwy, ale zobaczmy, ile w sercu tego człowieka było tak naprawdę dobra. Kiedy Jezus mówi, że chce przyjść do niego w gościnę, on rozradowany go przyjmuje. Przecież mógłby powiedzieć: nie, ja nie chcę, żebyś ty przychodził do mnie. Ja jestem celnikiem, ja w ogóle nie chcę cię widzieć. Po co ty do mnie przyjdziesz? A będą się ze mnie śmiali. Nie, nic takiego, cieszy się, rozradowany. Czyli on chce być z Jezusem, on chce być posłusznym Panu Bogu. Tylko jest mu ciężko, bo wszedł w jakieś układy. Ale to, co jest ważne, to, co chciałbym bardzo podkreślić dzisiaj, to, że on zrobił ten pierwszy krok. On wszedł na drzewo, on nie chciał być zauważony przez Jezusa, ale on chciał zobaczyć Jezusa. Chciał zobaczyć, bo słyszał o Jezusie i coś go ciągnęło do Jezusa. Nie wiedział, jak to zrobić. Zrobił pierwszy krok. Jezus podjął inicjatywę, podjął to jakby zaproszenie i odpowiedział mu, zaraz go zauważył, zaraz zaczęła się rozmowa. Ale ten pierwszy mały krok, czasem nam się wydaje, że jakieś takie życie wiary jest dla nas zbyt wielkie, no nie mamy czasu, nie mamy możliwości, no jak to zrobić, coś by się chciało, coś więcej zrobić, no ale nie ma czasu. Zrobić jakiś taki mały krok. Chciałoby się pomodlić, no ale spieszę się, nie mam czasu. No to chociaż nie odkładać na później, ale przeżegnać jakąś jedną może krótką modlitwę albo swoimi słowami coś do Pana Boga. Nie mam czasu pobyć długo w kościele, wejdź na minutę, na 5 minut, na chwilę wejdź do kościoła. Nie mam czasu poczytać Pisma Świętego, tak by się chciało. Otwórz jedno zdanie, przeczytaj. Jakiś mały krok. Albo też chcemy coś dobrego zrobić innym ludziom, nie wiemy jak, nie ma czasu, nie ma możliwości. Zrób jakiś mały gest. Dajmy Panu Bogu, zróbmy ten pierwszy krok, a Pan Bóg może z tego wyprowadzić jakieś wielkie dobro, pokaże nam, jak to zrobić jeszcze bardziej. Pan Bóg jakby to podejmie, ale zróbmy ten mały krok, taka mała rzecz, mały gest wiary, gest otwarcia na Pana Boga, na drugiego człowieka, a Pan Bóg dalej to poprowadzi, że z tego może być piękne, wielkie dzieło. Ofiarujmy nasze życie Panu Bogu, nie bójmy się oddać Panu Bogu naszego życia, nawet jeśli z tego później wynikną jakieś trudności, jakieś cierpienia, to z Bożą pomocą wszystko to przetrzymamy, a będziemy tak szczęśliwi, najszczęśliwsi na świecie. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Na koniec popatrzcie, jaka piękna zima jest na Syberii. U nas tutaj wczoraj jadąc z Kagołymu do Surgutu robiliśmy takie różne zdjęcia. Piękna pogoda, piękna przyroda. Popatrzcie, uwielbiajmy Pana Boga w pięknie przyrody. Z Panem Bogiem.